Siemano kolano, z tej strony Adamixano. Oczywiście mamy kilka rzeczy do załatwienia, czyli podróż do NEDERU. Znowu. Zbroja niezbyt zużyta. Warto czasami sobie na nią patrzeć. Ja, bez przerwy te same rzeczy mi wpadają. Co to? Muszę to sprawdzić. To jest obowiązek mój. Inny portal. No to rozkopujemy. Czaszka? Czaszka witherowego szkieleta? Co ona tutaj robi? Odłożę to, to. Netherytowy miecz? Władcy NEDERU. Dobry, biorę go na pewno. Korona władcy NEDERU. Kto to jest ten władca NEDERU? Impostor? Ja trafiłem na, chyba na jakiś grób. Przynajmniej sobie go zlutuję. To jest naprawdę dziwne. Oberwiesz od mego miecza jako pierwszy. Widzisz, jaki potężny on jest? Endermanie? Ha! Przeleknął się mnie. Widać to po nim. Zginął. Ciężko jest pozyskać ten blok. Biorę. Dobry ten miecz. Ale kim jest ten władca NEDERU? Napiszcie, o kim możecie sądzić, że może się nazywać władcą NEDERU. A może ten portal został stworzony, bo ja tutaj próbowałem stworzyć? Nie wiem. Nie będę się tym zastanawiać. Ale fajny miecz.
Dwie enderperły. Mam stół alchemiczny. Będę musiał go rozstawić. Jak wyciągnąć ze sakwy? Stół alchemiczny. Będę musiał sprawdzić ten trójząb. Czy on też jest taki potężny, jak ten miecz. A masz! Wrócił. Dobre. Be... Kowadło. Dobrze, że je zrobiłem. Bo... Bo będę mógł sobie dużo rzeczy za pomocą niego stworzyć. Ale kim jest ten władca NEDERU? To mnie głównie ciekawi. To jest pytanie na ten odcinek. Kim jest władca NEDERU? Możecie sobie zgadywać, kto to. Podziękuję wam za każdą prośbę. A jakby co, zrobię tutaj beczułkę. Zapomniałem powiedzieć. Mam wiadro. Będę mógł tym mieczem mocno walić. Ale mnie więcej rzeczy ciekawi. Dlaczego tam był tylko miecz, korona i postur? I ważniejsze pytanie. Kim w ogóle jest władca NEDERU? O, witaj kolego. Co u ciebie? Zrobię. Potrzebuję zielonego barwnika. Albo ciemnozielonego. A nie pamiętam, z czego się je robi. Nether tak ciągnie. Ale nie idę tam. Teraz muszę... Zapomniałem wziąć nożyce. W której skrzynce miałem nożyce? Podejrzany mi się wydaje ten miecz. Ale darmowy. Jakby...
Się robi też. Z tych liści zielonych.
Z tych zielonych liści.
Przestań mi podpowiadać. Przepraszam. Ktoś mi bez przerwy siedział. Coś mi się działo. Nad uchem. Jedzenie. Tymczasowo wyrzucę. Tutaj połowa, a tutaj druga. Żelazo. Nożyce. Nie wiem, co zrobiłem ze starym im. Mu- Podniosę to i sprawdzę, czy to, to, to coś do czegoś służy. Dobra. Mam dwie pary. Okej. Po co mi to na razie? Ale od kiedy mam ten hełm i miecz? Bardziej mnie ciągnie do NEDERU. Muszę spróbować. Hmm. Mus, muszę poszu-, spróbuję rozmnożyć moje zwierzątka. Hmm. Sześć chyba wystarczy. Racja, siano wy potrzebujecie. Co mi się tutaj samo odpala? Zapomniałem. To służy do rozmnażania grzyby.
Jakiegoś grzyba sobie tutaj chcę zasadzić. Dlaczego stawiam, kiedy nie chcę, a jak chcę, to nie stawia? Ale trzy bloki kwarcu. Ile mam piasku? Dobra, nie tu. Pomyliło mi się tu. Szkło. Pół sukcesu. Teraz muszę przerobić to na butelki. P- Będę miał sobie nie sk- potrzebuję sobie trochę. Racja, to się nie stakuje. Straciłem. Mówi się trudno. Ale by mi się przydało błoto. No to wiem, co muszę zrobić. Hmm. Wyrzu- Wyrzucę trzcinę. Gdzie jest więcej? Racja. Tutaj mogę po prostu sobie od razu przyjść.
Hmm. Ciekawi mnie, co z tym dalej. Idę sobie sprawdzić w craftingu. Ale miecz władcy... Ogólnie te rzeczy władcy NEDERU kuszą mnie, żeby zamieszkać w Netherze. Obecnie dosłownie wszystko mnie kusi. Tym, te bronie mnie, to tak mnie kusi. Czuję moc tego. Nie wiem, co z tym. Jakby to mnie chciało przejąć. A stawianie, stawianie to wzmacnia. Co, co się... A! To się tak robiło. Osiem. Osiem będę mógł... No, no to wiem, co będę musiał, ile rzeczy będę musiał zrobić na następny odcinek. No to trzymajcie się słodko i do zobaczenia. Cześć!